Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym kolejny przepis na pyszne japońskie danie, tym razem oyakodon, czyli miseczka ryżu z kurczakiem, cebulką, dashi i jajeczkiem. Zapraszam do gotowania. Będę po kolei wyjaśniać, czego dodaję, w jakiej ilości. Tutaj w garnuszku mam przygotowane już oliwę z oliwek, ona się rozgrzała. I dodamy teraz tak, mam tutaj pokrojoną bardzo taką malutką kosteczkę pierś z kurczaka i połowa małej cebulki również w kosteczkę. I od razu wlewam, tutaj mam 200 ml bulionu dashi. Zamieszamy. To jest naprawdę bardzo proste danie, jest przepyszne. Mnie to strasznie smakowało w Tokio, to znaczy nie strasznie, tylko bardzo, strasznie mocno mi smakowało. I tak, należy dodać jeszcze jedną łyżkę sosu sojowego i jedną łyżkę mirinu. Tak tutaj wlewam, powiedzmy, na to przysłowiowe oko. I ostatni składnik, mam tutaj natkę pietruszki, tak mniej więcej 1/3 pęczka. Wrzucamy, jak widzicie, ono nie jest jakoś posiekana bardzo mocno, tylko w takich większych kawałkach. Właściwie o to chodzi, żeby była widoczna później w naszym daniu. I teraz całość należy doprowadzić do stanu, kiedy kurczaczek będzie ugotowany i cebulka troszeczkę zmięknie. Pozostało nam teraz dodać tylko dwa rozbite w całości jaja. Nie jestem pewna, czy Wam powiedziałam, ile tej piersi z kurczaka. Ja tutaj użyłam na tą ilość około 100 gramów takiej piersi z kurczaka, ale wszystkie składniki jeszcze raz na pewno wymienię w opisie filmu. Także wlewamy tutaj całość w ten właśnie sposób.
Leciutko mieszamy. I teraz trzeba pozostawić na jakąś minutę, dwie, najlepiej pod przykryciem. Mnie się gdzieś zapodziała przykrywka, więc używam teraz takiego urządzenia do przykrywania talerza przy podgrzewaniu w mikrofalówce, ale to w niczym nie przeszkadza. Także 2 minutki i będzie można serwować. No i moi drodzy, mamy gotowe. Ja sobie już nałożyłam ugotowany ryż. I teraz nakładamy tutaj nasze jajeczko z kurczakiem. Ważne, żeby sobie też ten bulion tutaj przepyszny wlać. I jeszcze jajo. Gwarantuję Wam, że to jest przepyszne. Danie sobie już udekorowałam dodatkową natką pietruszki, ponieważ bardzo lubię natkę pietruszki. Jeżeli ktoś nie przepada, to można ten dodatek pominąć. Także widzicie, bardzo szybko, prosto, a przede wszystkim bardzo smacznie i zdrowo. Jest to naprawdę taki lekki posiłek, ale bardzo energetyczny. Możecie tutaj w tym przepisie takie oczywiście dashi wykorzystać sproszkowane, żeby było po prostu szybciej, a jeżeli ktoś ma ochotę sobie zrobić takie domowe dashi, to jak najbardziej. Myślę, że będzie jeszcze bardziej smakowało. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, a przede wszystkim życzę Wam smacznego i fajnych przygód w kuchni. Do następnego razu.